Rozwój idei Interim Management w Polsce wkroczył w nowy etap. W ubiegłym roku Stowarzyszenie Interim Managers współpracowało bardzo intensywnie z Poznańskim Uniwersytetem Ekonomicznym nad stworzeniem nowego kierunku studiów podyplomowych. Studia, które noszą nazwę Interim Management, w tej chwili właśnie wkroczyły w fazę realizacji. Trwa rekrutacja na pierwszy rok. Serdecznie zapraszamy wszystkich zainteresowanych. Jest to kolejny etap w budowaniu standardów zawodu interim managera. Od pewnego czasu w naszej ofercie mamy certyfikację dla interim managerów, coś co na pewno dla każdego z nas stanowi jedno z niewielu świadectw wysokiego poziomu wiedzy merytorycznej i poziomu eksperckości w zakresie realizowanych projektów. Jest to dowód na to, że osiągnęliśmy bardzo wysoki poziom merytoryczny i wysoki poziom zawodowy jako interim managers. Coś, co na rynku jest rzadkością, u nas już w tej chwili jest dostępne i serdecznie zapraszamy do procesu certyfikacji wszystkie osoby, które chcą mieć dodatkową legitymację do uprawiania tego bardzo interesującego, ale i trudnego zawodu.